Dobry, dobry wieczór, ja już jestem, witam Was bardzo serdecznie. Jak co tydzień, w każdą środę o godzinie dwudziestej spotykam się tutaj z Wami na takim naszym spotkaniu live, na którym rozmawiamy sobie na jakiś jeden wybrany temat, plus odpowiadam na Wasze pytania, jeżeli takie się pojawią odnośnie tego tematu. Dzisiaj porozmawiamy sobie o ogrodzie zrównoważonym. Ogród zrównoważony to jest kontynuacja wątku, który zaczęliśmy tydzień temu. W ubiegłą środę rozmawialiśmy właśnie o tym, co to będzie modne w ogrodach w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i jednym z takich haseł, które się pojawiło, był właśnie zrównoważony ogród. Zapisy poprzednich spotkań są, łatwo je, myślę, znaleźć na YouTube, tam się wchodzi w tą zakładkę na żywo i po kolei wszystkie nasze spotkania są. Jeżeli kogoś to interesuje, moda, trendy ogrodowe na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, to bardzo serdecznie zapraszam, odsyłam do poprzedniego nagrania. Co to jest zrównoważony ogród? Tak w skrócie. To jest ogród, który dba o siebie sam. O tym mówiłam właśnie tydzień temu, o tym pisałam też trochę w dzisiejszym newsletterze. Kto z Was otrzymuje ode mnie maile, na maile można się zapisać na stronie krzakowisko kropka p l, tam zjeżdżacie na dół strony i jest zapis do newslettera, można też pobrać różne darmowe materiały, więc też zapraszam. I między innymi dzisiaj w newsletterze było o tym, jak wprowadzić do ogrodu modny kolor, ponieważ e, modny kolor na ten rok to jest Viva Magneta plus, plus, znaczy plus lub właściwie łamane powinno być, lub terakota. To są dwie takie gamy kolorystyczne, które się pojawiły. I o tym, jak te kolory wprowadzić do ogrodu, jeżeli jeszcze takich kolorów nie mamy, a chcielibyśmy mieć, no to właśnie o tym był dzisiejszy newsletter, tak właściwie. Natomiast teraz na, na tym spotkaniu na żywo porozmawiamy sobie o zrównoważonym ogrodzie, czyli cały czas kontynuujemy ten wątek no, tej mody ogrodo-, ogrodowej na ten rok tak naprawdę, no nie? Um, dobra, jak jesteście tutaj ze mną, to dawajcie znać, przywitajcie się, powiedzcie hello, <laughs> powiedzcie, że jesteście e, i, mm, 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 i jedziemy z tematem. Cóż to jest zrównoważony ogród i dlaczego on jest taki fantastyczny? Ogród zrównoważony to jest ogród, który dba o siebie sam, który jest pełen roślin dobranych w taki sposób, żeby te rośliny dobrze się czuły w naszym ogrodzie, żeby były tak posadzone, jakby zrobiła to sama natura. Czyli, czyli dopasowujemy rośliny, które zamierzamy posadzić w ogrodzie, do tego, jaka jest gleba. Jak mamy glinę, to, to sadzimy rośliny, które glinę lubią. Jak mamy piaszczyste podłoże, no to sadzimy rośliny, które wolą piach. Jeżeli nasza rabatka, którą będziemy zakładać, jest w cieniu, gdzieś pod drzewami, od północnej strony, po północnej stronie domu umiejscowiona, no to wybieramy rośliny, które ten cień zniosą, bo nie wszystkie takie będą. Więc najpierw jest to, jakie warunki panują w naszym ogrodzie, na danej rabacie, którą chcemy zakładać, a tak jakby dostosowujemy się. Drugą, taką drugorzędną kwestią jest tutaj dobranie roślin, więc nie jest, nie jest to taki efekt, że idziemy do szkółki i wow, jakie ładne, tylko najpierw wiemy, co chcemy i kupujemy to, co pasuje do, akurat do danych warunków, do danego ogrodu, bo wtedy jest szansa, że te rośliny będą dobrze rosły. Po prostu tylko dlatego to robimy. Chcemy stworzyć ogród przyjazny naturze. Tak? Ten zrównoważony ogród to jest taki ogród, w którym jest balans, w którym jest taka równowaga biologiczna zachowana, w którym te rośliny rosną same. O to tutaj będzie chodziło. Sadzimy je tak, jakby je posadziła natura, zgodnie z ich warunkami siedliskowymi, prawda? Więc no jeżeli mamy jakąś roślinę, która jest rośliną, która lubi rosnąć na słoneczku, jest trawą na przykład, wszystkie niemalże trawy lubią przepuszczalne podłoże i słońce, no to nie sadźmy jej na tej rabatce w cieniu, no nie? <clears throat> Dobra, dalej. Druga taka kwestia to sadźmy te rośliny gęsto, piętrowo. Wtedy ograniczy się wzrost chwastów, wtedy te rośliny ocieniają grunt, chronią glebę przed wysychaniem. Nie, nie są zrównoważonym dobrym pomysłem, <laughs> nie są dobrym pomysłem do ogrodu zrównoważonego rośliny, które eksponujemy gdzieś tak pojedynczo, sadzimy daleko jedne od drugich, często spotykane w przedogródkach rośliny sadzone właśnie daleko od siebie, pojedyncze sztuki eksponowane w jakimś żwirku albo w trawniku, tak samodzielnie. Nie mówię o soliterach, nie mówię o jakichś większych drzewach, natomiast no, no nie, kompozycja rabat tutaj wygląda inaczej w takim ogrodzie. Te rośliny się sadzi na gęsto, to jest takie główne hasło, na gęsto. I piętrowo najlepiej, bo wtedy jedne drugie troszkę ocieniają i te, te chwasty mają ciężej, po prostu mają ciężej z przebiciem się. Gdyby temat chwastów Was interesował, to tutaj w pasek na górze taki leci, szkolenia kropka krzakowisko kropka p l, tam znajdziecie wideo szkolenie na temat walki z chwastami w ogrodzie, więc jeśli ktoś chciałby rozwinąć temat, to zapraszam.
No i co nie jest na pewno tutaj w naszym temacie? Jakie ogrody się tutaj nie wpiszą? No na przykład takie, w których jest sterylny trawnik, regularnie koszony. W ogóle takie sterylne ogrody, gdzie każdy listek wynosimy z tego ogrodu, gdzie każdy chwast, który wyrośnie, to my skrupulatnie wyrywamy, takie bardzo takie wylizane te ogrody. One nie są przyjazne przyrodzie. Nie są przyjazne żadnym pożytecznym robaczkom, <laughs> żadnym pożytecznym stworzeniom. A kiedy te pożyteczne stworzonka znikną, kiedy ten balans właśnie zostanie zachwiany, no to wejdą robaczki, które pożyteczne nie są i zaczną się problemy z mszycą, z jakimiś chorobami roślin, ze szkodnikami, a wtedy co pójdzie w ruch? A wtedy w ruch pójdą wszelkie chemiczne preparaty, no bo przecież trzeba to czymś zwalczyć, tak? Więc to się napędza taka spirala mm, takiej chemiczności w ogrodzie, można powiedzieć. Ogród sadzimy i zostawiamy go w spokoju. Takie jest moje zdanie. E, zaraz Wam powiem, co tylko ewentualnie w nim robimy. Natomiast ogrody są um, tak jakby um, propagowane, tak? No bo nie powiem, że każdy taki będzie miał, ale propagowane są teraz ogrody, które są dla przyrodników, a nie dla ogrodników, czyli w ogrodzie odpoczywamy, obserwujemy, przyglądamy się tym listeczkom, czy dzisiaj coś urosło, czy dzisiaj coś zakwitło, czy dzisiaj przyleciał nowy motylek, a nie tam chodzimy, biegamy, wyrywamy chwasty z językiem na brodzie, bo, bo jest jakoś tak nieporządnie. No nie? Co dalej? No w takim ogrodzie, w którym ustali się taka równowaga biologiczna, w którym będzie ten balans, zużywamy mniej wody, mniej chemii, nie nawozimy takiego ogrodu, ale zużywamy też mniej siły. Właściwie wcale siły nie zużywamy, no nie? Albo nie zużywamy tych sił ponad miarę. I ja Wam już mówiłam o takim ogrodzie. Teraz wiecie, jest pod to wymyślone, <laughs> wymyślone odpowiednie hasło, którym jest ogród zrównoważony. Natomiast ja od lat Wam powtarzam o czymś takim jak bez wysiłku, prawda? Czyli ogród, w którym no, warto pracować mądrze, a nie ciężko, w który jest bezproblemowy i no wiecie, to nie jest żadna nowość, ten zrównoważony ogród. Teraz może tak bardziej, bardziej górnolotnie zostało to nazwane, natomiast no, funkcjonuje to już od, jakiś, od jakiegoś czasu, no nie?
No to tak, jak właściwie wyglądają prace w takim ogrodzie zrównoważonym? Pracę właściwie można by ograniczyć do wiosennych takich porządków. Czyli gdzieś tam wycinamy trawy, wycinamy byliny, wycinamy jakieś suche pędy, przycinamy krzewy, drzewka, po to, żeby utrzymać ich formę, po to, żeby je utrzymać w dobrej kondycji. Raczej nie robimy jesiennych porządków, czyli jeś-, jesienią nie sprzątamy generalnie za bardzo, ponieważ w tych wszystkich resztkach, w tych opadłych liściach, no z trawnika wygrabiamy, tak? Natomiast z rabatek niekoniecznie, ponieważ w tych wszystkich listkach, jakichś takich ułamanych gałązkach, w takim całym tym bałaganie, który tam zostaje na rabatkach, zimują te wszystkie biedronki i różne pożyteczne owady. Więc wiosną też nie szalejemy zbyt szybko, nie robimy tych porządków za szybko. Musi być kilka ciepłych, słonecznych dni, żeby te robale stamtąd wyszły, żeby te biedronki się obudziły. Ja czasami tak mam, że już mnie ciągnie, już bym w tym ogrodzie robiła porządki, ale odgarnę liście i widzę, no biedronki siedzą, no siedzą tam w środku. No i co? No przecież ich nie wywalę teraz biedronek, to nie? <laughs> Na kompost. <laughs> Mogą tego nie przeżyć. Więc czekam, więc czekam. Więc bardzo zdrowa cecha u każdego właściciela ogrodu. Cierpliwość. Cierpliwość po prostu. Trzeba się uzbroić w cierpliwość. Cierpliwość, jesienią za bardzo nie sprzątać, wiosną opóźnić wiosenne sprzątanie. Dalej. Czego mogłabym to właściwie Wam pokazywać? Nie rób jesiennych porządków, poczekaj do wiosny, no nie? A następny punkt byłby taki: nie zamęczaj roślin nad opiekuńczością. Słuchajcie, to jest tak jak z dzieckiem, jak z dziećmi. Jak dzieci są małe, to trzeba je nakarmić, napoić, wszystko im podać pod nos, wypielęgnować, wychuchać, obserwować i tak dalej. Natomiast im one są starsze, tym dajemy im więcej samodzielności. Puszczamy je wolno. Dosłownie tak samo należałoby się zachować z roślinami w ogrodzie. Sadzimy rośliny. Założenie jest takie, że dobraliśmy właściwe rośliny do naszego ogrodu, tak? Że natura będzie je pielęgnowała, że one sobie poradzą. W tym pierwszym okresie, zanim one się ukorzenią, wyjmujemy je z doniczki, załóżmy, wkładamy do naszego ogrodu, to jest dla takiej rośliny szok, bo ona była, ona była wychuchana, wypielęgnowana w szkółce. Tam miała nawożenie, tam miała podlewanie, jest w świetnej kondycji i nagle, i nagle postała trochę w sklepie, powiedzmy, tam już tak mogło być jej tak sobie, już może być przesuszona na przykład i przenosimy ją do naszego ogrodu. I chodzi o to, żeby w tym pierwszym takim czasie po posadzeniu, no to faktycznie dogodzić jej, faktycznie ją podlać, pochuchać, podmuchać, poobserwować, czy tam jej nic nie przygryza, bo ona w tym momencie jest słaba, ona jest w bardzo złej sytuacji tak naprawdę. Po prostu przeprowadza się i przeprowadza się non-stop, pora, żeby się osiedliła w danym miejscu, pora, żeby zapuściła korzenie. Żeby to się stało, no to trzeba ją wsadzić taką glebę, jak lubi, nawet czasem jej dogodzić, nawet posypać tego kompostu, nie liczyć tylko, że będzie rosła na samej tej glinie czy na samym tym piachu, chociaż normalnie by rosła. Natomiast to będzie dla niej za duży szok, więc początek, sam początek, zanim ona się ukorzeni, to jej dogadzamy. Natomiast już po roku czasu, to ja uważam, że każda roślina sobie w ogrodzie radzi sama. Rok to już jest maksymalny czas, no nie? W zależności od tego, co my tak naprawdę sadzimy. Większość roślin będzie już po trzech miesiącach samowystarczalna. Więc nie zamęczajmy tych roślin swoją nadopiekuńczością. Nie róbmy z nich takich e, nieporadnych życiowo roślinek, takich dzieciaczków rozkapryszonych, bo one tego nie potrzebują. Nie było nas, był las, ta natura była przed nami, także spokojnie, ona sobie poradzi znakomicie. I no, ja nie krytykuję absolutnie, nie to, że, że mam coś przeciwko, natomiast nie widzę takiego realnego powodu, żeby na przykład stosować jakieś gnojówki, wywary, czymś polewać, podlewać te rośliny. No bo jeżeli jest zachowana ta równowaga biologiczna w ogrodzie, no to nie powinno być takiej potrzeby tak naprawdę. Dobra, z tym się wiąże to, że nie uzależniaj od siebie roślin w swoim ogrodzie, bo my możemy, popełniając te wszystkie błędy, rozpieszczając i rozpuszczając za bardzo te roślinki, możemy im zrobić krzywdę, czyli one mogą się rozleniwić. I teraz tak, założymy nawodnienie automatyczne w ogrodzie. To jest bardzo częsty błąd, że podlewanie jest włączane Rano dziesięć minut, wieczorem dziesięć minut i tak codziennie. No to już największa głupota, jaką można w podlewaniu zrobić. W ubiegłym roku, zresztą jest artykuł na krzakowisko kropka p l, jak wpiszecie w wyszukiwarkę podlewanie, to wyskoczy Wam cały artykuł. Trzy nagrania były na ten temat, dosyć potężne, gdzie rozbierałam na czynniki pierwsze, co, jak, dlaczego, z jakiego powodu, w jaki sposób, czym się podlewa. Więc ten temat jest wyczerpany, na blogu to z łatwością znajdziecie. Więc nie rozumiem. Ja nie, nie, sama mam podlewanie założone w ogródku, no nie, natomiast no, trzeba tego używać z głową. Od czasu do czasu, kiedy faktycznie jest spiekota, kiedy widać, że te roślinki się męczą. Wtedy im pomagamy, tak? Czy one są duże, czy one są małe. Natomiast no nie codziennie, nie po troszkę. Korzenie mają rosnąć w dół, a nie ciągle siedzieć gdzieś przy powierzchni, bo przy powierzchni przecież jest woda i przy powierzchni jest wilgotno. Więc możemy te rośliny od siebie uzależnić i wtedy, no co, wtedy system działa na okrągło tak naprawdę, no nie? Nie, mm, tak jakby, no marnujemy tą wodę. Powiedzmy sobie szczerze, marnujemy tą wodę, nie ma w ogóle takiej potrzeby, żadnej. No i teraz tak, nie okrywaj, no bo na zimę też nie okrywamy, no nie? Rośliny dobrze dobrane to są takie, które okrywać na zimę nie trzeba. Jest pełno roślin z naszej strefy mrozoodporności, gdzie, które sobie możemy wybrać, gdzie w ogóle nie ma potrzeby, żeby wychodzić do tego ogrodu zimą i je jeszcze okrywać. No nie, więc nie okrywamy. Oczywiście założenie tu jest takie, że cały ten ogród nasz prowadzimy w taki sposób zrównoważony, czyli że nie jest zachwiany obieg materii w tym ogrodzie. Wyobraźcie sobie, jak to jest w lesie na przykład. Spadają liście z drzew i się rozkładają na tej rabatce, tak? Tworzy się nowa gleba próchnicza z tych liści. Natomiast w ogrodzie, no właśnie w takim wylizanym na przykład, tak? Każdy listek wyrobiony, tam nie ma naturalnego, na przykład te liście i z powrotem przynieść je na daną rabatkę, więc no taki najlepszy sposób do karmienia rabat, gleby, no bo nie roślin, glebę dokarmiamy, to jest kompost. I właściwie tylko to Wam polecam. Kompost. Albo no, każdą przekompostowaną materię organiczną, tak? Więc jeżeli to będą przekompostowane zrębki, jakiś obornik, no nie na rabaty, które rosną, ale na przykład na zakładane, to będzie ok. Zamykam to tak jakby pod jednym hasłem kompost, no nie? Czyli jako materię organiczną. No, poza tym nic nie trzeba, żadnych nawozów, żadnego tam dokarmiania, żadnych polepszaczy.
no, w zasadzie nie podlewamy, tylko w razie takich, w razie suszy. W, w przypadku, kiedy widzimy, że te rośliny się męczą, no to faktycznie tam im kranik otwieramy, niech się podlewają. Nie hodujemy takich wychuchanych dzieciaczków, tak? To o to w tym chodzi. Rośliny muszą się hartować, muszą walczyć o wodę, muszą walczyć o pokarm, nawet między sobą, jak są na tej rabatce, one ze sobą konkurują. I dobrze, i dobrze, bo wtedy są silniejsze, wtedy mają ładniejszy pokrój. Zauważcie, czasami widać taką lawendę. Umieszczane w internecie zdjęcia takiej lawendy, że ona jest taka olbrzymia i te wszystkie kwiaty właściwie leżą, no nie? Wszystkie kwiatki leżą i ona jest taka ogromna, natomiast wyglądu to ona nie ma żadnego. No i dlaczego tak jest? No za bardzo nawożona, za bardzo podlewana, wszystko poszło w liście, w długość, natomiast no to jest cienizna, sama ta łodyżka jest cieniutka, ona nie daje rady utrzymać tego kwiatka. Wszystko się wykłada i rozkłada. Rośliny, które są łatwo w życiu, one szybciej idą w kwiatek, one mają ładniejsze kwiatki, szybciej zakwitają tak w ogóle, nie mają brzydkiego pokroju, bo one nie tracą czasu, energii na to, żeby rosnąć w liście. One wiedzą, że muszą wydać owoc, muszą zawiązać nasionko, więc idą w kwiatek. Więc to jest ta zaleta. Są silniejsze, mają ładniejszy pokrój. No i tak, tak ja obserwuję, że często jest tak, że najpierw chuchamy, najpierw chodzimy naokoło tych roślinek, a potem narzekamy, że brakuje czasu na wyrwanie na przykład tych chwastów, że bolą plecy, no bo ileż to można. Natomiast ja uważam, że ogród może być takim miejscem relaksu i przyjemności, co nieustannie próbuję udowadniać w kursie Ogród bez wysiłku. <laughs> Tutaj macie u góry link, macie też podlinkowane w opisie w ogóle szkołę projektowania ogrodów, szkolenia kropka krzakowisko kropka p l. Między innymi z tego powodu, że dzisiaj, właściwie dzisiaj, no do końca tego miesiąca, no do trzydziestego pierwszego stycznia jest ostatnia szansa na zamówienie szkoleń w dotychczasowych cenach, ponieważ od pierwszego lutego będą podwyżki i będzie drożej. I takimi kursami, które niezmiennie cieszą się dużą popularnością, największą popularnością jest właśnie ten kurs Rabata na długie lata. Na drugim miejscu jest kurs Ogród bez wysiłku, więc to są dwie takie perełki i ostatnio właśnie widziałam, że te chwasty też, wideo szkolenie o chwastach <laughs> też się cieszy popularnością. To też i dlatego o tych trzech szkoleniach Wam tutaj dzisiaj wspomniałam. Podsumowując, może tak zbierzmy jeszcze raz wszystko to, o czym mówiłam, jak to mieć ten zrównoważony ogród tak w praktyce. Po pierwsze, rośliny dobierz do warunków, a nie do swojego widzimisię. Po drugie, posadź je na gęsto. Tak zaplanuj rabaty, tak zaplanuj kompozycję na rabacie, żeby rośliny mogły rosnąć piętrowo, mogły rosnąć na gęsto, żeby pomiędzy nimi nie było luk wolnych przestrzeni, gdzie to słońce będzie docierało i będzie się tworzyło, będzie, będą się tworzyły dobre warunki do rozwoju chwastów. No nie? W naturze nie ma pustych miejsc. Jak nie wiadomo, co zrobić, patrzymy za swój płot, tak? <laughs> Patrzymy na łąkę, patrzymy na las, w zależności od tego, do czego się w swoim ogrodzie dostosowujemy i obserwujemy. Są puste miejsca? Nie ma. Sadzimy na gęsto. Na początku, po trzecie, na początku opiekujemy się naszymi roślinkami nowo zasadzonymi, jak dziećmi. Chuchamy na nie, dmuchamy, podlewamy, dogadzamy, sadzimy je w idealnych warunkach i powoli puszczamy wolno. Roślinami opiekuje się natura. To nie jest tak, że teraz po prostu zostały na pastwę losu rzucone i nic z nich nie będzie. Nimi się opiekuje natura. Skoro zostało to posadzone mniej więcej tak, jakby sobie ta natura życzyła, no to teraz ona przejmuje tutaj władzę. My się nie wtrącamy generalnie za bardzo. To nie? <laughs> Ciężko się nie wtrącać roślinka, bo rośnie akurat nie w tą stronę, co nam odpowiada, no możemy sobie ją przyciąć, natomiast tak mniej inwazyjnie traktujemy ten ogród, tak, bo my tu jesteśmy największym intruzem tak naprawdę w swoim ogrodzie. Powinnam wspomnieć o tym, że na samym początku, zanim ten ogród założymy, nie niszczymy wszystkiego, co jest. Nie wycinamy drzew, nie niszczymy gleby, nie rozjeżdżamy jej jakimś ciężkim sprzętem. Szanujmy to, co mamy. Dalej, właściwie takie największe porządki, można powiedzieć, robimy na wiosnę, czyli takie sprzątanie bylin, traw, przycinanie. Przez resztę roku, no to wiadomo, jak coś nam nie pasuje, jak coś wchodzi w kolizję z innymi roślinami, Taka potrzeba po prostu, to przycinamy, bo nam się coś nie podoba, no bo no, ogród też jest dla nas, no to nie jest tylko tak, że tutaj owady jakieś się mają dobrze czuć w nim, ale my też. Sporadycznie, sporadycznie, no bo zakładam, że nie ma takiej potrzeby, żeby to robić często, więc sporadycznie pielimy, podlewamy, jak są upały, jakaś susza i mm, pozwalamy na selekcję naturalną, bo w takim ogrodzie, tak jak i w naturze, czasami coś wypadnie, jakaś roślina okaże się tak odporna, jak miała być. Jakiejś roślinie nasz teren nie będzie odpowiadał. No i teraz kwestia tak naprawdę naszego wyboru. Widzimy, że ona się źle czuje, widzimy, że się źle rozwija. I teraz, czy chcemy, żeby ona była tym takim dzieciaczkiem, nad którym my będziemy się rozczulać i chuchać do samego końca, tak, czyli przez cały jej czas. Jeżeli mamy taką chęć, mamy czas, mamy generalnie, no to ja nie mówię, że nie, że należy teraz taką roślinę zostawić na pastwę losu. Natomiast no jeżeli wypadnie, no to też nie ma co płakać, po prostu zastąpimy ją czymś innym. Zrobi się w tym miejscu przestrzeń na jakieś nowe nasadzenia, które będą bardziej dobrane do naszego ogrodu. No nie? Więc to takie podsumowanie. Widzę wasze komentarze, widzę, czytam. O, halo, halo, no hello. <laughs> Głos bełkocze? Nie wiem, nie wiem. Są zakłócenia. Oj, przykro. Dobra. Spojrzałam na komentarze, spojrzałam. No przykro mi, że są zakłócenia. Nie wiem dlaczego mi tu nic nie pokazuje, że coś inaczej, coś źle, coś zrywa. Mam tu, wiecie, internet na sto procent, więc nie wiem dlaczego tak. Może przy nagraniu będzie lepiej trochę. Jak macie jakieś pytania, dajcie znać. Czy ten temat Was interesuje, z jakim tematem chcielibyście na przykład pójść w następnym tygodniu. Możemy kontynuować ten wątek tej mody ogrodowej, trendów ogrodowych. Jeszcze nie będę Wam tutaj wprowadzała takich tematów stricte kompozycyjnych, roślinnych, bo no, na to będzie czas wiosną. <laughs> Na to będzie czas wiosną. A wiem, o czym Wam powiem za tydzień. Za tydzień Wam powiem jakie to warsztaty będą w tym, w tym roku tak naprawdę. Już trochę wspominałam na pierwszym spotkaniu w tym roku, że planuję dużo warsztatów w bardzo małych, kameralnych grupkach. Warsztaty będą miesięczne i właściwie co miesiąc wiosną to będzie jakiś warsztat i będzie można wspólnie ze mną poplanować swój ogródek. Będzie kwiecień, maj i czerwiec, a później wrzesień. Trzy terminy są i za tydzień Wam o nich więcej opowiem, bo to będą różne ogródki, tak żeby osoby, które dołączą do warsztatów, mogły u siebie nawzajem podglądać w grupie, co też kombinują, więc będą małe ogródki, będą ogródki bylinowe, będą ogródki, tak jakby tworzenie rabat od podstaw, od zera, ale także zmienianie rabat, które się ma. Więc będzie tak, chciałabym, żeby grupy, które się zawiążą, no miały ze sobą coś wspólnego, no nie? Żeby nie było tak, że osoba, która dopiero zaczyna od zera ogródek, musiała pracować z osobą, która już będzie tylko przesadzała te rośliny. Wtedy po prostu będziecie mieli więcej tematów wspólnych, jeżeli będzie tak, będziecie taką bardziej jednorodną grupą, więc taki mam pomysł, więcej o nim powiem za tydzień. I dobra, nie widzę pytań. W takim razie ja się z Wami żegnam na dzisiaj. Przypominam, że, przypominam, że co? Że tylko jeszcze parę dni do trzydziestego pierwszego stycznia, czyli tak naprawdę już końcówka jest promocji tej noworocznej. Ostatnia szansa na zamówienie szkoleń w dotychczasowych cenach, bo od lutego są planowane i będą na pewno podwyżki. Więc zapraszam, szkolenia kropka krzakowisko kropka p l. Kto jest sprytny, ten jeszcze może skorzystać w cenach z ubiegłego roku. Ja się z Wami serdecznie żegnam, dziękuję Wam za obecność. Jeżeli by były jakieś pytania, to piszcie w komentarzu. Pa, pa, cześć.